Cześć moi mili, z tej strony Adam Chodorowski. Mam nadzieję, że pomogły Wam trzy części malowania kamuflażu samolotów japońskich, inaczej może taki wzór kamuflażu japońskiego. I dzisiaj na prośbę z jednego subskrybentów zaprezentuję unboxing jednego, no można powiedzieć, z nowszych modeli firmy Italeri w skali 1/72. Będzie nim radziecki czołg T-55 w wersji A, który można wykonać w czterech wersjach. Można w sowieckiej, niemieckiej, polskiej, jak i również rumuńskiej. Oczywiście mówię tutaj o krajach tych z okresu Układu Warszawskiego. I wracamy. Proszę bardzo, prezentujemy T-55A od firmy Italeri w skali 1/72 z silnikiem. Model o numerze katalogowym 7081. Tak się prezentuje jedna strona pudełka, tak druga strona. Tutaj mamy pokazane wzory oznaczeń i schematy malowań. Również mamy pokazane tutaj farby, jakie przydałoby się mieć, żeby pomalować te czołgi. Tu są oczywiście Italeri, no, pokazuje farby własnej firmy. I co tu mamy ciekawego? Mamy oczywiście siły zbrojne NRD, DDR dawnego. Mamy również oczywiście Polskie Siły Zbrojne, Wojska Lądowe, nawet jest to zaznaczone. I tu jest ciekawe oznaczenie, bo jest to czołg z oznaczeniem z roku 1968. A trzeba pamiętać, że w tym roku były bratnie manewry i najprawdopodobniej ten czołg brał udział w inwazji, można powiedzieć, tak naprawdę, rewolucji czechosłowackiej. No i mamy oczywiście też czołg malowany w kamuflażu rumuńskim. I tutaj dodatkowo oczywiście możemy jeszcze w wersji radzieckiej, Armii Czerwonej. On był malowany podobnie jak DDR-owski, na ciemny zielony kolor, jak i również miał oznaczenia czerwonej gwiazdy. Przechodzimy do unboxingu.
Z pudełka wyjmujemy torebkę foliową z kilkoma ramkami. Mamy również oczywiście zestaw kalkomanii do czterech wersji. Jak widzę, tutaj jest tylko, jeżeli chodzi o wersję sowiecką, to jest ten wariant, tutaj przepraszam bardzo, wariant A. I mamy oznaczenia właśnie wojsk morskich desantowych, tak naprawdę no, takiej sowieckiej piechoty morskiej. Mamy oczywiście oznaczenia polskie. Tutaj mamy DDR-owskie, a tu rumuńskie. A co znajdziemy w instrukcji? Ciekawy jestem. Dawno, powiem Wam, nie oglądałem modelu firmy Italeri. No na pierwszej stronie, no to jak sami widzieliście, mamy informację o czołgu T-55 i mamy w języku angielskim, włoskim, niemieckim, francuskim, hiszpańskim, rosyjskim. Na kolejnych stronach widzimy zawartość pudełka, czyli mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć ramek. No i tutaj mamy sugestię producenta, jak sklejać model, w jakiej kolejności, czyli od dołu, od wanny zaczynamy. Następnie sobie montujemy układ jezdny. Mamy tutaj właśnie silnik również do złożenia. Kolejne etapy składania kadłuba. I możemy zrobić właśnie tak, kadłub górny możemy oczywiście zamknąć, nie prezentować silnika, a spokojnie możemy tak samo wziąć, otworzyć go i w tym momencie będziemy mieli pokazany silnik. Tutaj widzimy kolejne etapy sklejania. Na koniec mamy wieżę i jak zamontować, a i tu jest właśnie ostatnie, tak, tutaj mamy jeszcze raz pokazane, tak, tutaj mamy jeszcze raz pokazane, jak malować modele, gdzie mamy nakleić kalkomanię. I tak prezentuje się instrukcja. To teraz zobaczymy, jak ramki wyglądają. Druga, trzecia, czwarta, piąta. I teraz tak, czy mamy ramkę A? Proszę bardzo. Zaczniemy od ramki A. Ja sobie ją położę, przybliżę od razu kamerę.
Tak prezentuje się ramka A, która zawiera właśnie elementy tutaj wieży, kadłuba, skrzynek, zbiorników na paliwo, silnika, jarzmo armaty również mamy. Tak na pierwszy rzut oka widzę, że jest naprawdę bardzo ładna ta ramka. Mam nadzieję, że też uda się pokazać Wam to samo na ekranie. Mamy dużo fajnych części, czystych części przede wszystkim. Nie ma żadnych nadlewek, nie ma żadnych zapadnięć. Bardzo fajnie spód jest pokazany. Tutaj jeżeli chodzi o właśnie kadłub. Model naprawdę wygląda bardzo fajnie, prezentuje się naprawdę super. Więcej nie wypowiem się na temat tego modelu, ponieważ go nie sklejałem, tak? Italeri bardzo dawno temu sklejałem i nie mam najgorszych jakichś wspomnień, powiedzmy. Z tym, że moje, powiedzmy, to były modele dużo prostsze. Ten ma dużo więcej elementów i widzę, że naprawdę detal jest niegłupi. Takich ramek mamy dwie i to jest ramka B. I tu mamy bardzo dużo, mamy przede wszystkim tak, mamy gąsienicę, mamy pokazane koła, mamy klapy, włazy, elementy mocowania właśnie do podwozia, mamy dodatkowe kanistry, ogniwa tutaj tak samo gąsienic. Widzimy, koła są naprawdę niegłupio zrobione, detal jest naprawdę niezły. Mamy beczki zapasowe, takie, bo to jest podwójna ramka. Ta występuje dwa razy. Naprawdę nie wygląda to źle. Nie, jeżeli chodzi o jakość ramek, części na ramkach, wygląda to naprawdę całkiem, całkiem. I tu mamy ramkę D, a ta kolejna, która została, to jest ramka C. No dobrze, teraz mam ramkę D na tapecie. I tak się, wiecie co, przyglądam, jeżeli chodzi, nie znam dokładnie jak wygląda, nie zapoznawałem się nigdy z czołgiem T-55. Jeżeli chodzi o szczegóły, detale, powiedzmy, na kadłubie czy też wieży, to za dużo nie mogę powiedzieć, czy on jest prawidłowo zrobiony, czy nie. Omówimy tutaj, z racji tego, że jest to unboxing, to omówimy po prostu ramki. Prezentują się części naprawdę nieźle. Mamy też elementy, na przykład tak jak mamy włazy, to te włazy są o tyle ciekawie zrobione, że jest też od spodu wykonany. Tu mamy też te dodatkowe zbiorniki, mamy błotniki, Tutaj mamy elementy, właśnie mamy skrzynię, tak jak w wersji polskiej, na przykład taką specjalną skrzynkę mamy do przymocowania na lewej stronie wieży. Mamy zasobnik dodatkowy, to jest ta rura do przepływania przez rzeki. Nie mogę mieć żadnych, powiem Wam, zastrzeżeń do tej wieży, ani do innych elementów. Tak wygląda z drugiej strony. I ostatnia ramka, ramka C. Tutaj mamy lufę. No wiadomo, że lufy plastikowe nie są najlepsze, ale ta nie wygląda na jakąś... Nie, jest bardzo fajnie z otworem, tak samo zrobiona. Wiadomo, że osoby, które będą chciały mieć dużo lepszy detal, no to wiadomo, że zakupią lufy metalowe. Tu mamy karabin przeciwlotniczy montowany na wieży. Mamy obrotnicę tak samo na wieży, na włazie dowódcy. Powiem Wam, że prezentuje się to wszystko ok. Nie, jest naprawdę fajnie. Raz ten model oglądałem, dopiero teraz jeszcze raz tak na spokojnie oglądam. I powiem Wam, że nie mam żadnych zastrzeżeń do tego modelu, oglądając ramki. No, pomyślę nad tym modelem, żeby trafił do mojej kolekcji. Zobaczymy. Tutaj mnie dziwi jedna rzecz. Jest zaszlifowane na ramkach pierwotna nazwa producenta, czy też Italeri, ale w każdym razie podobno jest to nowa ramka, poprawiona ramka z dodatkowymi elementami. I powiem Wam, nie mam zamiaru tutaj dalej w papiery zaglądać temu modelowi. Skąd, gdzie on, czy to jest jakiś przepak, czy to jest jakaś reedycja tego modelu. Sami widzieliście, na ramkach prezentuje się całkiem dobrze. Więc fani Układu Warszawskiego, czołgów, które były używane w Wojsku Polskim w okresie PRL, nie będą mieli żadnych na pewno zastrzeżeń i myślę, że powinni sobie zapodać zafundować sobie ten po prostu zestaw. A wracając do mojej zagadki, jak się nazywa japoński złodziej flamastrów? Oczywiście Koshimazaki. A ostatnio Monika, niektórzy znają, zwana też myszą. Bardzo mi ciekawy i <laughs> powiedziała taki dowcip. Gdzieś tu szukam teraz, czy jest coś takiego napisanego, że na pudełkach czasami jest napisane model kit. Tu nie widzę tego <laughs> i tak ostatnio Monika się uśmiała nieźle, tak, tak. Mhm. To nie jest nowy model, tak, to jest tak model kit wciskany <laughs> żoną, tak, że nie, ja miałem ten model, oczywiście ja tylko przekładam, pożyczyłem, odebrałem, normalnie traktujemy <laughs> czasami się jak małe dzieci, ale dobra, to jest zabawa fan, mysza ma też czasami zabawę, jak skądś wyciągam model, oglądam i po prostu rozumiem, że ci z szafy wypadł, tak? Mhm. Tak, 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 czy to coś nowego? Jak się spodoba, to będzie cisza, podaj obejrzeć. Dobrze, posłuchajcie, dosyć żartów. Dziękuję Wam za oglądanie. Mam nadzieję, że ten unboxing wielu rozjaśnił sprawę zakupu tego modelu, bo różne słuchy chodzą, różne ludzie piszą rzeczy w internecie, widzieliście ramki. Co do, nie mam zamiaru w ogóle komentować jakość, znaczy jakoś powiedziałem, że elementy tego, ale jeżeli chodzi o taką recenzję modelu, to mogę coś takiego dopiero powiedzieć po sklejeniu modelu i wtedy mogę wypowiedzieć się, czy model jest fajny, czy nie, czy części pasują, czy nie. W każdym razie dziękuję Wam za oglądanie unboxingu. Oczywiście zapraszam Was do mojego sklepu internetowego dla modelarzy, który znajduje się pod adresem www.tankmodels.pl. Zapoznajcie się z pozostałymi modelami od Italeri. To, co jest dostępne, te modele są u nas dostępne w sklepie. Jeżeli pojawiają się nowe, no to automatycznie wpadają też do oferty sklepu. Jeżeli któregoś modelu nie ma, to znaczy, że go nie ma po prostu w tej chwili i czekamy na dostawę. I nie ma możliwości, powiedzmy, zamówienia go i czekania nie wiadomo ile w dostawie. Nie, nie. To, co jest na stanie magazynowym, to jest w sklepie. Pojawią się wkrótce modele na zamówienie znowu, ale to będzie opisane wszystko w opisie produktu. Ja Wam dziękuję. Jeżeli Wam się podobało, dajcie suba, lajka, zapraszam do sklepu. Link do modelu znajdziecie w opisie. Trzymajcie się, pozdrawiam.